Fantastyczny rajd, startujemy tu tutaj drugi raz, właśnie piękne tereny, zobaczcie ile kibiców, tutaj rajd też jest kochany.
trzy, dwa, jeden, go! trzydzieści prawy trzy syf, sześćdziesiąt prawy cztery minus, średni nie tnij syf.
Piękna walka w naszej klasie, tym razem jesteśmy na drugim miejscu, nie wygraliśmy. No nie udało się pokonać, słuchajcie, tego potwora e, Porsche dziewięćset jedenaście G T R. E, no robiliśmy wszystko, żeby, żeby ich przegonić, bo prowadziliśmy, a później już nasi chłopaki przeszli. Naprawdę nie było łatwo e, na, na tych odcinkach e, wygrać z tak mocnym samochodem.
Bardzo fajne, jest drugie miejsce. E, no niestety nie daliśmy rady e, ponad raz mocniejszemu tym Porsche. E, nie mogliśmy podjąć tam. Na początku oczywiście jakaś tam walka była, ale później jednak kilka, po kilka sekund uciekał nam. Próbowaliśmy, ale trudno. No, jest, jest drugie miejsce, cieszymy się bardzo z tego miejsca.
Dawaj łapę!
Fajnie, fajnie, super.
To było...
Ładnie pojechane. Na początku ta opona na tym pierwszym hamowaniu tak nie trzymała, ale później już było ok, nie?
Ponownie pokazaliśmy, że w tym samochodzie można jechać bardzo szybko. Na kilku odcinkach pokonaliśmy samochody klasy R pięć. E, prowadzimy chyba w punktacji, znaczy chyba się umocniliśmy, jeżeli chodzi o tą klasę Pro jeden. E, zobaczymy. Możliwe, że będziemy tutaj startować do, do, do końca sezonu. Jeszcze musimy zobaczyć, jak te terminy z Mistrzostwami Polski się zgrywają. Jeżeli to się wszystko połączy, to możliwe, że pojedziemy dwa cykle. Oczywiście nad numerem jeden są Mistrzostwa Polski, ale skoro tak dobrze rozpoczęliśmy, jesteśmy wysoko w punktacji, to może w ramach treningu pojedziemy cały sezon Tarmac Master.